Przede wszystkim bardzo serdecznie chcę podziękować za zaproszenia, które otrzymywałam od Was, zarówno od poprzedniego przewodniczącego, jak i obecnego, na wasze tutaj debaty w mieście. No, niestety muszę przyznać, że nieczęsto mi się to udawało. Mam nadzieję, że w związku ze zmianą funkcji, jaką pełnię, będzie to możliwe o wiele częściej i na dłużej niż takie wpaść i wypaść. Nie ukrywam, że sama sobie to obiecuję i mam nadzieję, że tak to będzie. Kilka słów, Szanowni Państwo, o tej mojej pracy parlamentarnej, bo ona, wiadomo, jest przedłużeniem tego głosu tutaj, mojej ziemi, biłgorajskiej ziemi, i stąd wszystko, co dotyczy miasta Biłgoraja, ziemi biłgorajskiej, jest dla mnie zawsze było ważne, a teraz jest jakby obowiązkiem, by reprezentować swoich wyborców w Sejmie. Jeśli chodzi jeszcze o budżet, może kilka słów, bo tutaj też się wrosły pewnego rodzaju takie kontrowersje. Jeśli chodzi o zbiornik Brodziaki, było to tak mocno dyskutowane, nawet tam na blogu wyczytywałam, mieszkańcy Biłgoraja też mi pisali, że proszę bardzo, przed wyborami to się chwaliłam Brodziakami, a teraz zagłosowałam przeciw. Bo taką rzeczywiście poprawkę dotyczącą budowy tego zbiornika zgłosił pan poseł. No i szanowni państwo, jaka jest sytuacja? Tak jak mówiłam, w 2009 roku zostaliśmy dołączeni, te 11% naszego województwa, do programu rządowego ochrony przeciwpowodziowej Górnej Wisły. Przez 10. 11 rok były już realizowane inwestycje z tego programu z rezerwy budżetu państwa. Natomiast stał on się szybko, w 2011 roku przyjęty został przez uchwałą Rady Ministrów, a więc jako projekt rządowy i tenże projekt jest w budżecie państwa po raz pierwszy jako projekt wieloletni w budżecie państwa 2012 roku. I tam tenże zbiornik Brodziaki jest w programie. My w ramach tego programu zrobiliśmy przez 2 lata prawie 16 kilometrów wałów wiślanych. To są wały w dolinie, ona się nazywa Sieciechowskiej, ale to tak naprawdę dolina w powiecie kraśnickim, dotyczy samej Wisły prawie 8 kilometrów i 8 kilometrów wałów na rzece Sannie, która robi cofkę i tam, prawda, rozlewała się i były stąd te podtopienia albo nawet powodzie.
16 kilometrów udało się w ramach tego programu, ponieważ było to w programie, zrobić w ciągu tych 2 lat. Na wałach się kończy. Wały mamy zrobione z tego programu. W tej chwili pójdą po prostu zbiorniki retencyjne zgłoszone w tymże programie. I w tych zbiornikach jest dokończenie Biszcza Żary, drugi etap, są Brodziaki, jest Borowiec w gminie Obsza i jest Kosiniec, taki duży zbiornik, ale to tam w okolicach Annopola. Nas nie dotyczy. Dwa dotyczą tych, o których mówię, dwa na Tanwi i na Ładzie Brodziaki. I tenże zbiornik jest w tym programie, a więc jest już w budżecie. Na ten rok nie potrzeba tam 60-80 milionów złotych, bo on nie będzie w tym roku budowany. Na niego nie ma jeszcze koncepcji programowo-przestrzennej, nie ma raportu oddziaływania na środowisko, nie jest nawet ewidencyjnie umocowany do określonych działek. I te środki, które są na ten rok potrzebne, to jest około 300 tysięcy złotych na koncepcję i te dokumenty, i one są w budżecie. One są w budżecie, bo są w tymże programie. A więc tutaj posądzanie mnie, że ja jestem nagle przeciwko Brodziakom, jest no jakimś nieporozumieniem totalnym, bo ten zbiornik już tam jest. I tych 300 tysięcy na dokumentację, na przygotowanie jest zabezpieczone. Podobnie jest zresztą, jeśli chodzi o Biszcze Żary, podobnie jest odnośnie Borowca, ale Borowiec, tutaj nawet koncepcja programowo-przestrzenna pójdzie z programu odnośnie Brodziaków, bo początkowo były inne przymiarki, ponieważ Borowiec, tam Rada Gminy, wójt Obszy stara się zwiększyć jego powierzchnię. Początkowo było planowane 27 hektarów, w tej chwili oni tam zabiegają, żeby to było również 100 hektarów. W związku z tym pilotujący program, i to jest obecnie znowu wojewoda małopolski, bo on jest koordynatorem tego projektu na tutaj tą Górną Wisłę, a więc wojewoda Miller, uzgodnili to na zespole, że w takim razie koncepcję programowo-przestrzenną gmina wykona we własnym zakresie, bo zmieniają się zapisy. U nas, jeśli chodzi o Brodziaki, nic się nie zmienia, 100 hektarów było, 2,5 miliona metrów sześciennych wody, którą można przechwycić jako magazyn wody i to będzie realizowane. To tyle odnośnie tego wyjaśnienia. Ja muszę powiedzieć, szanowni państwo, muszę to powiedzieć, bo praca w parlamencie nie polega na tym, żeby zgłosić poprawkę.
Wydaje mi się, że w ogóle cała polityka polega na tym, by racjonalnie i skutecznie zawalczyć o coś, co jest istotne dla danego terenu. To, że ktoś tam zgłosi poprawkę i na Komisji Finansów Publicznych nie ma wnioskodawcy, nie wiadomo jaka motywacja, dlaczego to jest takie ważne. Później chcąc przekonać, to nie jeden czy nawet 30, 28 posłów Lubelszczyzny, jeśli zagłosuje. No to nie jest efekt. To trzeba pracy o wiele większej, żeby tak przygotować, żeby ta poprawka przeszła, żeby to, co chcemy osiągnąć, było celowe i skuteczne. I faktycznie na zespole tym parlamentarnym lubelskim przyjęliśmy taką zasadę, że parlamentarzyści zgłaszają w tej chwili, nasi lubelscy, zadania, które są ważne dla Lubelszczyzny i weźmiemy, po prostu ustalimy priorytety, czego pilnujemy. Tak jak Kołbiel tutaj jest tym najważniejszym zadaniem i już podjęte są działania, tak samo działania w przypadku przygotowania przyszłorocznego budżetu. Budżet państwa zaczyna się opracowywać już praktycznie w maju, więc już od tego momentu poprzez różne, no nie chcę nazwać konsultacje, ale rozmowy w resortach, w ministerstwach, najlepiej jest, jak zadanie, które jest ważne, znajdzie się od razu w projekcie budżetu jako zadanie ważne. Później już w głosowaniach poprawek jest to bardzo różnie i różnie wychodzi.
Poseł, panie przewodniczący, państwo radni, panowie burmistrzowie, szanowni państwo. Ja tak króciutko, że powiem, nie chcę państwu przedłużać czasu, ale ad vocem chciałem kilka spraw wyjaśnić z mojej strony. Najpierw jednak odniosę się jeszcze tutaj, pani poseł bardzo mądrze powiedziała, że właśnie ten ruch obywatelski w obecnym Sejmie jest bardzo widoczny. Po prostu Polacy biorą sprawy w swoje ręce, zgłasza się mnóstwo właśnie projektów obywatelskich. Z jednej strony pani poseł powiedziała przykład Zachodu, ja także podam przykład Zachodu, jeśli chodzi o naukę dzieci sześcioletnich. Najbliższy nasz sąsiad Niemcy. Proszę państwa, tam nie ma obowiązku nauczania, tam jest wybór. Dziecko w tym wieku, wiedzą pedagodzy, wiedzą psycholodzy i przede wszystkim rodzice, jest różnie rozwinięte. Przeprowadza się tam bardzo szczegółowe badania, ale rodzic zawsze ma wybór. Oczywiście mówię, możemy o wszystkim rozmawiać, czy takie, czy inne rozwiązanie jest dla nas lepsze, czy dla dziecka i na tym właśnie polega debata. Pani powiedziała, że tutaj musimy poseł siedzieć czasami w Sejmie 5 godzin i na przykład rozmawiać na temat tej ustawy. Ja się bardzo cieszę z tego, że jest takie wielkie zainteresowanie, siedzimy i 5 godzin, i do 12 w nocy, bo taki jest po prostu nasz obowiązek, od tego jesteśmy i dzięki właśnie tym dyskusjom możemy pewien konsensus wypracować. Z jednej strony propozycje rządowe są takie, a nie inne, żeby właśnie tych sześciolatków jak najszybciej wprowadzić do szkół. Z drugiej strony podam przykład właśnie z ostatniej Debaty sejmowej 374 tysiące rodziców podpisało się pod wnioskiem właśnie, aby sześciolatków nie dawać przymusowo w wieku 6 lat do szkół. I teraz niech Państwo sobie odpowiadają, czy rodzice mają rację, czy strona rządowa. W czasie właśnie debaty zadałem pytanie między innymi panu wiceministrowi edukacji, kto ma tutaj rację, odpowiedzi nie uzyskałem, ale to pozostawiam, że tak powiem, Państwu rozwadze. Oczywiście Sejm jest po to właśnie, żeby debatować, dyskutować, wypracowywać pewne rozwiązania, które oczywiście się zmieniają. Jeśli chodzi o reformę emerytalną, proszę Państwa, w poniedziałek odbyliśmy spotkanie z panem premierem Tuskiem i dla mnie, powiem szczerze, największym przekazem, jaki wyniosłem z tego, pan premier publicznie przyznał się, pomimo tego, że wydłużymy ten wiek pracy, w 2040 roku system się także załamie. Proszę Państwa, przedłużanie wieku pracy ludziom nie rozwiązuje właśnie problemu dzietności. My zaproponowaliśmy rozwiązania prorodzinne, bo jeżeli nie będzie dzieci, nie będzie później z drugiej strony młodym ludziom poprzez wydłużenie, przykładowo pani w urzędzie 7 lat dłużej będzie musiała pracować, to ta młoda kobieta wykształcona nie znajdzie tej pracy, wyemigruje, czyli kółko się zamyka. Czy to będzie rozwiązanie słuszne? Także odpowie nam czas. Jeśli chodzi tutaj o te zbiorniki, pani poseł powiedziała, że Sejm nie jest od tego, żeby zgłaszać poprawki. Proszę Państwa, obowiązkiem posła jest branie czynnego udziału w pracach Sejmu. Wyraża się to w różny sposób, czy wystąpienia, czy interpelacje, czy poprawki budżetowe. Każdy poseł ma takie prawo. Jeżeli by nie miał takiego prawa, to by nie mógł z niego skorzystać. Żeby jakaś poprawka zaistniała w ogóle, została wprowadzona pod głosowanie, to jest specjalny, że tak powiem, formularz. Trzeba wypełnić, tak podobnie jak tutaj Państwo radni przy budżecie muszą wskazać środki finansowe, przykładowo skąd zabrać, gdzie dać, nazwać cały projekt, zapisać w budżecie. Przechodzi to przez Biuro Analiz Sejmowych, następnie do Komisji Finansów. Pani poseł akurat tutaj powiedziała, że mnie w czasie... Ja nie chciałem właśnie, żeby uprawiać, że tak powiem, populizmu i wprowadzać te poprawki w momencie debaty sejmowej nad budżetem, tylko te poprawki zostały wcześniej wprowadzone na pracę jeszcze Komisji Finansów, gdzie reprezentują oczywiście mój klub koledzy. Nie jest poseł w stanie przebywać wszędzie. W momencie, kiedy odbywa się przykładowo Komisja Finansów, ja jestem na Komisji Infrastruktury bądź Polityki Społecznej i Rodziny, ale także nie ma takiej absolutnie potrzeby. Po to jest, proszę Państwa, ten formularz, gdzie są tak zwane uwagi, gdzie się po prostu pisze, dla czym uzasadnia się na przykład potrzebę budowy zbiornika czy drogi i to przechodzi, to jest odczytywane przez posłów prowadzących te obrady. Czyli tutaj nie ma żadnego związku z tym, czy poseł przebywa, czy nie przebywa w danym momencie. Są koledzy, którzy reprezentują. Także dziwię się, że pani poseł powiedziała tutaj, że 28 osób. Proszę Państwa, nad Zbiornikiem Brodziaki zagłosowało pozytywnie 184 posłów. I Państwu pozostawiam to pod rozwagę, skoro koalicja rządząca ma oczywiście większość, przegłosowała, ale proszę Państwa, 184 posłów to nie jest 5, 10, to nie jest jeden klub. Kolejna rzecz jest taka, oczywiście nikt nie zabiera tutaj zasług pani poseł jeszcze jako wojewody właśnie wprowadzenia tutaj do programu rządowego tych zbiorników, tylko jest kwestia jeszcze inna, z którą zwracali się do mnie i samorządowcy, i mieszkańcy Biłgoraja. Przed wyborami jasno, publicznie padały deklaracje także na tej sali, że w 2012 roku, można się do Biłgoraj.com.pl na przykład wywiadów odnieść, miało być wydane 20 milionów złotych na tę inwestycję. Dzisiaj się mówi, że ta inwestycja ruszy w 2014 roku. Daj Boże, niech ruszy w 2014, 2015, nawet i 2020, ale proszę Państwa, sam fakt zapisania czegokolwiek do programu rządowego nie gwarantuje wykonalności tego zadania. Przecież wszyscy wiemy, ile istnieje programów. Ten program Wisły istnieje, że tak powiem, już od Gierka. Istnieją programy budowy autostrad, dróg i wszystkiego. Są jakieś środki budżetowe przeznaczone, żeby realnie one zaistniały, muszą być wprowadzone bądź do budżetu państwa, bądź wydane w województwie. I takie poprawki między innymi temu służą, że właśnie, żeby lobbować na tą rzecz. Jeżeli ta poprawka byłaby przegłosowana, ta inwestycja musiałaby być wykonana, bo wtedy przeznacza się bądź na projekty. Dzisiaj, proszę Państwa, czy tutaj zwracam się szczególnie do Państwa radnych, przed wyborami wszyscy publicznie widzieliśmy projekt tego zbiornika, kształt tego zbiornika, mapę i tak dalej. Dzisiaj słyszymy, że nie ma tego opracowanego ani tego projektu, ani kształtu. Dzisiaj wychodzimy od punktu studium, czyli studium ktoś musi pojechać, zbadać teren, powiedzieć, do kogo należą działki, czyli później następnie projekty techniczne, decyzje środowiskowe. Ja powiem szczerze, wątpię, żeby w ciągu 2 lat uzyskać te wszelkie pozwolenia. Daj Boże, podpisuję się dwoma rękami pod tym, ale też, proszę Państwa, szanujmy się, każdy ma prawo, że tak powiem, jest opcja rządząca, jest opozycja, taki jak i w Radzie Miasta, tak i w Sejmie i każdy ma prawo i korzysta z tych praw, dlatego uważam, że wspólnie na pewno będziemy lobbować i ja absolutnie nie oceniam, czy ktoś głosował słusznie, czy niesłusznie, bo każdy ma prawo wyboru, od tego są wyborcy i od tej oceny, ale apeluję, żebyśmy rzetelnie, że tak powiem, przekazywali te informacje i dlatego tak, że tak powiem, tak udzielam takiej informacji, taki jest stan wiedzy, tak wyglądają te sprawy i jak najbardziej jestem za wszystkimi tymi zbiornikami, ale proszę Państwa, jeżeli my dzisiaj słyszymy, nie ma na emerytury, nie ma na autostrady, nie ma na szkoły, to proszę Państwa, czy my tutaj Pojezierze Mazurskie będziemy mieli w Biłgoraju, daj Boże.
Dziękuję bardzo, panie pośle.